Chodzi tutaj o sytuację, w której znaczenie historii doczesnej nie jest odczytywane jako oczekiwanie na przyjście epoki lub końca dziejów, lecz ze względu na separację historii świętej od historii świeckiej trzeba wynaleźć oddzielny, nowy eidos, czyli znaczenie historii doczesnej. Jakiego rodzaju znaczenie to może być, pokazuje przykład Purytan. Wskazuje pamflet polityczny z czasów rewolucji angielskiej, Wgląd w blask chwały Syjonu, w której anonimowy pamflecista kieruje do ludu angielskiego odezwę, w której zapowiada nadejście nowego królestwa Chrystusowego na ziemi. Do jego realizacji w czasie, który wskazuje autor pamfletu, do jego realizacji powołani są święci, to znaczy uczestnicy ruchu rewolucyjnego. To, co istotne w ruchu Purytan, to przekonanie o istnieniu możliwości przeniesienia kategorii ponadświatowych, to znaczy doskonałości, to znaczy zbawienia, do sfery doczesności. Purytanie nie przejmują się już sytuacją własnej duszy, a realizacja, przybliżenie Królestwa Bożego na ziemi staje się celem, który usprawiedliwia wszystkie środki. Drugim przykładem z kolei progresywistycznego gnostycyzmu jest z zupełnie innej strony patrzący na znaczenie historii doczesnej Condorcet.
który wskazuje na równość, który analizuje sytuację międzynarodową pod względem postępu, jakiego dokonują poszczególne narody. Oceniając ten postęp, kieruje się kryteriami zaczerpniętymi z cywilizacji zachodniej i odpowiednio do kategorii zaczerpniętych stąd analizuje postęp technologiczny i postęp wiedzy w naukach ścisłych oraz w gospodarce państw pozaeuropejskich i europejskich. Ta konstatacja, że istnieje rażąca nierówność między państwami, prowadzi go do przekonania, że celem absolutnym polityki powinno być zrealizowanie absolutnej równości w poziomie bogactwa, w poziomie wiedzy oraz poziomie technicznym, na jakim znalazły się te państwa. Dlaczego jest to wizja gnostycka? Ze względu na absolutny horyzont, który przyjmuje Condorcet, który nie wskazuje granic rozwoju. To znaczy doskonałość, jaką może zdobyć człowiek realizujący w państwie swoje, spełniający w państwie swoją doskonałość, nie jest skończona. Państwa dokonują niejako procesu przebóstwiania samych siebie. Człowiek nie ma zamkniętego horyzontu doskonałości, więc to samo doskonalenie nie ma określonego poziomu, na którym mogłoby się zakończyć. Tym samym po osiągnięciu doskonałości Condorcet może stwierdzić, że jest jeszcze wiele do osiągnięcia. Myślę, że <laughs> przepraszam za moją tremę. Przede wszystkim myślę, że taką myślą, która mogłaby tutaj skonkludować cały ten wywód Voegelina, zawarty chyba najpełniej w Nowej Nauce Polityki, jest to, że odrębność Odrębność istnienia sfery politycznej i religijnej w najpoprawnym wzorcu istnienia społeczeństwa politycznego wyraża się w postawie wyczekującej przyjścia końca dziejów. Z kolei postawa gnostycka, którą Voegelin diagnozuje jako błędną, wyraża się w przenoszeniu kategorii pozadoczesnych do doczesności, ze wszystkimi tego konsekwencjami i błędami. To jest przede wszystkim pewnego rodzaju mitomanii, która powoduje nierealistyczne oczekiwania wobec rzeczywistości, jakie wysuwają gnostycy. Można tutaj wysunąć przykład Marksa, jego Królestwo Wolności. Oraz stosowaną w celu przybliżenia Królestwa Chrystusowego na ziemi przemoc lub wszystkie inne środki, które zdawałyby się zaprzeczać realizacji rzeczywistych wartości zawartych w pozadoczesnym przesłaniu eschatologii chrześcijańskiej. Dziękuję.